Cześć, tym razem wybraliśmy się na słoneczną Majorkę. Wyspa ta oczywiście musiała przywitać nas plażą, no akurat ta była no taka sobie, za to my woleliśmy udać się w nieco inne miejsce.
No, jesteśmy już na wylotówce. Ruch jest zajebisty. Po horyzont, jedno auto.
I w taki właśnie oto automagiczny sposób pojechaliśmy do Cala Pi. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie skorzystali z uroków tamtejszej krystalicznie czystej wody. Woda była zimna, ale czy było warto? Oczywiście. Potem udaliśmy się już szukać miejsca, gdzie spędzimy noc, no i udało nam się sfriganizować cały dom. I prezentował się on mniej więcej w ten sposób.
Po prostu trochę
No.
Hej!
szczęścia.
No cześć.
Allah Akbar.
Cisza, spokój.
Teraz czas na górską część wyprawy. Wybrałem się do miejscowości Lutz. Słynie ono z cudownej barokowej bazyliki oraz niezwykłego ogrodu botanicznego, ale mnie bardziej interesowało, gdzie jest krzyż. Aby go znaleźć, trzeba było wdrapać się na górę. W trakcie tej wspinaczki dało się zobaczyć fragmenty drogi krzyżowej. No i w końcu udało się dotrzeć na szczyt i uważam, że dla tak przepięknych widoków, wiadomo, warto. No to jedziemy dalej. W końcu czas odwiedzić i wschodnie wybrzeże Majorki. I to jest ten moment podróży, w którym zdecydowałem się pobawić trochę w geocaching. Skrytkę udało się znaleźć, ale nie tylko.
Cudze majtki to raczej nie jest cache.
Udało się znaleźć pozostałości po Cesarstwie Rzymskim. Podobnych fortyfikacji tutaj na Majorce jest mnóstwo. Część, podobnie tak jak ta tutaj, została zagospodarowana ponownie przez Hiszpanów.
Zgodzicie się chyba, że fajnie byłoby mieć codziennie w pracy tego typu widoki. Jak każda podróż, również i ta, w pewnym momencie musiała się zakończyć. Niezależnie od tego, czy tobie się podobało, czy nie, zapraszam do klikania łapki w górę.
Z nami Majorka, przed nami Majorka.
Łódź autostopowa.
Łódź przed nami i łódź tu.